Zadanie z tematu zasada zachowania energii z guzikiem. Guzik o masie cztery gramy uwiązany na końcu mocnej nitki, której masę można pominąć, i długości pół metra wprawiono w ruch po okręgu w płaszczyźnie pionowej. W punkcie B okręgu leżącym na poziomej średnicy nitka działa na guzik siłą o wartości jeden newton. Czyli siła, którą działa nitka na guzik, możemy nazwać, że to będzie siła naciągu, bo siła naciągu nici jest to właśnie siła, która, którą nić działa na ciało, czyli w tym przypadku nić na guzik. Czyli mam podane w punkcie B, jaką, jaka tutaj jest siła naciągu. No i właściwie tylko to mamy, czyli mamy masę guzika, mamy promień w tym ruchu po okręgu, bo to jest długość tej nitki, ale tutaj długość nitki no to będzie właśnie promień w tym ruchu po okręgu, dlatego tutaj oznaczyłam w danych jako R. No i właśnie tą siłę naciągu jeszcze mamy w punkcie B. No i mamy trzy podpunkty do tego zadania. Podpunkt C to jest sporządzenie odpowiedniej tabeli, do której będziemy tutaj wpisywać obliczone wartości prędkości najpierw w punkcie A, B i A, B, C, D. Więc ja już od razu na bieżąco będę tą tabelkę uzupełniać, więc punktu C osobno nie będę rozwiązywała, po prostu będzie on na bieżąco robiony z pozostałymi punktami, a w punkcie A polecenie jest takie, żeby obliczyć szybkości guzika w punktach A, B, C i D oraz, no tak, w punktach A, B, C i D. No i to, to tyle, więc od czego tutaj zaczniemy? No, żeby tutaj policzyć prędkość na razie chociaż w jednym punkcie, bo jak policzymy prędkość w jednym punkcie, to już będzie nam łatwiej, bo później, korzystając z zasady zachowania energii, powinno nam się udać, skoro mamy promień, policzyć zasady zachowania energii właśnie prędkości w pozostałych punktach. Bo wysokości tych punktów założyłam sobie tak, że tutaj będzie nasz poziom zerowy w punkcie C. No i w związku z tym punkt B będzie na wysokości promienia, czyli R, punkt A będzie na wysokości dwa R, natomiast punkt D, no to tutaj obliczę już osobno pokażę, bo tutaj trzeba będzie osobno dorysować odcinek i po prostu to będzie R plus długość tego odcinka w ten sposób.
No i żeby wyciągnąć prędkość na razie w jednym punkcie, to skorzystamy z tego, że mamy podaną siłę naciągu w punkcie B. I teraz tak, w punkcie B, jakbyśmy sobie chcieli narysować, jakie siły działają na ten guzik, no to na pewno siła ciężkości w dół, bo to jest ruch w płaszczyźnie pionowej, czyli siła ciężkości czy siła grawitacji skierowana w dół. No i jeżeli tutaj weźmiemy pod uwagę układ nieinercjalny, czyli jakbyśmy my byli tym guzikiem, no to będzie na ten guzik wtedy działała siła odśrodkowa w tym ruchu po okręgu. A siła naciągu nici to jest zawsze siła reakcji, bo tutaj jeżeli na guzik działa siła odśrodkowa w tą stronę, no to na siłę akcji będzie też siła reakcji, trzecia zasada dynamiki, czyli siła naciągu nici to jest odpowiedź nici na to, z jaką siłą guzik ją ciągnie, tak? Bo na guzik będzie działała siła odśrodkowa w prawo, więc yy, nić będzie ciągnęła z taką samą siłą o tym samym kierunku, tej samej wartości, tylko przeciwny zwrot z siłą naciągu, więc dlatego te siły tutaj będą równe. Można sobie w ten sposób to wytłumaczyć, bo tutaj siła grawitacji ładnie nam pasuje, dlatego że tutaj byśmy narysowali wektor prędkości, to będzie on styczny do toru, będzie skierowany pionowo w dół, więc tą siłę ciężkości tutaj nie rozkładamy na składowe. Natomiast jakbyśmy chcieli siłę ciężkości wziąć pod uwagę w tym ruchu, to trzeba by było ją rozłożyć właśnie na składowe, bo wiemy, że zawsze jak rozpatrujemy jakiś ruch, to interesują nas te siły, które są zgodnie z, zgodne z kierunkiem ruchu i prostopadłe do tego kierunku. Więc na przykład jeżeli tutaj będzie siła ciężkości, no to nas interesują te składowe, które są właśnie wzdłuż kierunku ruchu i prostopadłe do tego kierunku. Więc trzeba będzie na przykład w punkcie D rozłożyć siłę grawitacji na składowe i wtedy będziemy wiedzieli jeszcze, jakie siły wzdłuż tutaj tego kierunku, gdzie jest nić, będą działać. No a tutaj, jak sobie weźmiemy pod uwagę ten tor ruchu tutaj tej, tego guzika, który będzie no w tym momencie jakby właśnie taki w pionie, no bo wektor prędkości, no bo kierunek ruchu to jest zawsze w tę samą stronę, co wektor prędkości, więc tutaj jakby kierunek ruchu e, tego guzika jest po prostu w pionie.
Więc też jakby siły, które tu będą pod kątem prostym do tego kierunku, będą się równoważyły. Dlatego, że ten guzik się w tej płaszczyźnie w tym kierunku nie porusza, tylko w tym, prawda? Dlatego te siły będą się po prostu równoważyć. Więc tu można sobie no, na różny sposób przetłumaczyć to, że te siły będą równe. Już chyba trzeci sposób Wam pokazałam, a jeszcze pokażę jeden. Jeszcze można w ten sposób sobie to wytłumaczyć, no, że jeżeli weźmiemy pod uwagę tutaj y, jakiegoś obserwatora, który patrzy sobie na to z boku, to wtedy już na ten guzik nie będzie działała siła odśrodkowa, tylko dośrodkowa. Więc mamy na pewno siłę ciężkości działającą w dół. No i jeszcze będzie siła, tutaj y, musi być siła dośrodkowa, skoro to jest ruch po okręgu. A tutaj rolę siły dośrodkowej będzie pełniła siła naciągu ewidentnie, no bo tu nie ma innej siły, która będzie działała um, no, do środka okręgu, tak, która będzie y, działała wzdłuż promienia. Więc y, tutaj rolę siły dośrodkowej pełni siła naciągu, bo tu po prostu nie ma już innej siły w tym kierunku. Także wydaje mi się, że jednak ten sposób rozumowania jest chyba najprostszy. Jeżeli tutaj do Was to nie do końca przemawiało i gdzieś nie do końca zrozumieliście, o co chodzi, no to ten sposób myślę, że jest jednak najprostszy. Więc można sobie napisać, że siła naciągu pełni rolę siły dośrodkowej, czyli po prostu tutaj przyrównujemy siłę naciągu do wzoru na siłę dośrodkową bądź odśrodkową, bo to jest ten sam wzór, albo tu po prostu piszemy, że ta siła naciągu w punkcie B jest równa sile, sile odśrodkowej. No i przyrównujemy te wzory, no i z tego wzoru wyciągamy właśnie wzór na prędkość w punkcie B tego guzika. No i potem podstawiamy dane i wychodzi nam, że ta prędkość będzie w przybliżeniu równa jedenaście i osiemnaście setnych metra na sekundę. Więc to możemy już do naszej tabelki sobie wpisać. No i dalej. Dalej będziemy sobie wyciągać prędkość w punkcie A. Prędkość w punkcie A to piszemy sobie zasadę zachowania energii. Skoro na razie mamy tylko w punkcie B, więc napisałam sobie tutaj energię, jakie mamy w punkcie B, czyli potencjalna to jest M razy G razy wysokość tutaj R. No i e, kinetyczna jak najbardziej tutaj jest M, M V kwadrat B na dwa. A w punkcie A no to wysokość będzie dwa R, bo tutaj y, jeszcze raz przypomnę, jest nasz punkt zero położenia w punkcie C. Więc tutaj będzie M razy G razy dwa R, bo wysokość to dwa promienie. No i kinetyczna też jak najbardziej będzie M V A kwadrat na dwa. No i z tego równania tutaj sobie mnożymy razy dwa, dzielimy przez M i wyciągamy z tego wzoru V A. Tutaj no sądzę, że jesteście y, No, osobami, które też mają matematykę rozszerzoną, więc nie sądzę, żeby był jakiś problem z przekształceniem tego wzoru, tym bardziej, że już fizykę macie nie pierwszy miesiąc. E, także tutaj już tego nie wyciągam dokładnie, bo tu mi się w ogóle z tym nie zmieściła. Także wyciągnęłam wzór na V A, no i po prostu podstawiam i obliczam. Wychodzi w przybliżeniu dziesięć i siedemdziesiąt dwie setne metra na sekundę, prędkość w punkcie A. Następnie obliczam sobie prędkość w punkcie C. Tu jest o tyle prosto, że tutaj energia potencjalna będzie zero. W punkcie C kinetyczna M V C kwadrat na dwa i przyrównuję do punktu A bądź B, bo już mam prędkość w punkcie A i B. Ja sobie przyrównałam do energii mechanicznej w punkcie B. No i z tego wzoru wyciągam wzór na V C, podstawiam, obliczam i wychodzi w przybliżeniu jedenaście i sześćdziesiąt dwie setne metra na sekundę. No i następnie jeszcze punkt D nam pozostał. W punkcie D no to musimy sobie określić, na jakiej wysokości jest ten punkt D. No bo tak jak już mówiłam wcześniej, on jest tak, to będzie promień plus ten tutaj odcinek. A ten odcinek, no to jak sobie tutaj dorysujemy jeszcze kąt i tutaj nam powstał taki trójkącik, no to tu będzie też kąt czterdzieści pięć stopni, tu będzie kąt prosty, bo ja sobie pod kątem prostym tą linię narysowałam, powstał mi taki trójkącik prostokątny i widzę, że to jest trójkącik, który ma no, równe przyprostokątne, bo tu będą kąty czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt. Stąd, no jeżeli wiem, że tutaj mamy R, to R to jest A pierwiastka z dwóch, prawda, tak jakby przekątna kwadratu, więc to będzie A, czyli muszę to R podzielić na pierwiastek z dwóch, żeby mieć tą długość, tak, czyli ta długość to będzie R przez pierwiastek z dwóch. Jak sobie usunę niewymierność z mianownika, no to będzie R pierwiastka z dwóch na dwa. Czyli e, punkt D będzie na wysokości R plus R pierwiastka z dwóch na dwa. Jak sobie R dam przed nawias, to będzie to wysokość R i w nawiasie jeden plus pierwiastek z dwóch. No i teraz sobie piszę. E, przyrównałam sobie do energii w punkcie C, dlatego że tu jest najłatwiej, bo jest tylko kinetyczna, czyli napisałam sobie, że kinetyczna w punkcie C, bo to jest mechaniczna w punkcie C, no to jest potencjalna w punkcie D, czyli M razy G, a wysokość to jest ten cały iloczyn z tym nawiasem, czyli R razy ten nawias, to przed chwilą wszystko tłumaczyłam, skąd się to wzięło, no i plus kinetyczna w punkcie D. No i z tego wzoru sobie wyciągnę wzór na prędkość w punkcie D, no i podstawiam, obliczam i wychodzi nam dziesięć i osiemdziesiąt sześć setnych metra na sekundę w przybliżeniu, no i podstawiam ten wynik sobie do tej tabelki. No i to jest podpunkt A do tego zadania. E, jeszcze mamy podpunkt B. To podpunkt B w osobnym filmiku zapraszam.